Brawo jesteś. Wow! Fajna?
Powiedzcie mamie, co robicie? Cześć wszystkim. Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Tata na rybach. E, słuchajcie, e, dzisiaj jestem na pontonie. E, znowu będę bawił się troszkę z echosondą. E, szukał tych fajnych miejsc. Spróbuję wykorzystać tą funkcję tworzenia mapy batymetrycznej i zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, oczywiście jestem nastawiony na moją ulubioną rybę, czyli okonie. E, zobaczymy, jak to będzie. Cieszę się, że jestem nad wodą. Mamy, słuchajcie, piękny poranek. Niby tam około jedenastej ma zacząć padać, mają być burze, więc jestem e, wczesnym rankiem. E, ponton mam już przygotowany. Ja zachęcam Was, słuchajcie, do subskrypcji kanału. Dajcie łapkę w górę. E, no i do zobaczenia już na pontonie, na wodzie. Słuchajcie, taką mamy mgłę. Akurat to jezioro w miarę znam, więc wiem, gdzie płynąć. Oby tylko z jakimś statkiem się nie zderzyć. Już jakieś pierwsze zapisy mamy. Jesteśmy na siedmiu metrach. Przy samym dnie. Troszkę tego tu pokazuję. Ok, słuchajcie, płynę na pierwszą miejscówkę i widzimy się za niedługo. Na razie na fish fry'a lecimy. Zobaczymy.
Mamy, słuchajcie, a i był. Było pierwsze uderzenie. Mamy, słuchajcie, ładnego okonia. Teraz już jest fajniejszy. Nie mam podbieraka, ale chyba sobie poradzę.
Ups. Słuchajcie, no już taki pod trzydzieści centymetrów. Piękny okoń. Do wody. I próbujemy dalej. Mamy, słuchajcie. Aj! Coś. Myślałem, słuchajcie, że podciąłem, a ja podciąłem, słuchajcie, uklej. Takie rzeczy się zdarzają. Taki mikrosik. Przy tym drzewie, słuchajcie, sobie rzucam. Zobaczymy. Może jak są małe, to i są duże. O, był kolejny. O, słuchajcie, jest jakiś fajny okonek. Mhm. Żeby nam nie poszedł. Ten jest fajny. Tak to jest bez podbieraka. Ale jest już z nami. Patrzcie. Jaki fajny okonek już. Około trzydziestu centymetrów. Świetny do wody. A my próbujemy dalej.
Zawsze coś tu się zahaczy, słuchajcie. Tu jest ta gałąź. Muszę uważać. Trochę przed nią, bo będą kłopoty. Jest, słuchajcie, kolejny. Trochę mniejszy. Ale jest. Ups. Normalnie. Taki byk, słuchajcie. Z dziesięć centymetrów może. Musi iść po tatę. Daleko nie rzucam, bo one przy samym tym biorą, słuchajcie. Zobaczymy jeszcze na gumę. Niebieską. O, jest, słuchajcie. Obrotóweczka złota. Taki pasiaczek. Jest kolejny, słuchajcie. No ten też taki fajny.
Ten tu połknął jak diabli. Taki ładny okonek. Idzie po mamę. Słuchajcie, ja już spływam powolutku. Podsumowując, cieszę się, bo miałem kilka tych okoni, no kilka, trzy okonie, takie około trzydziestu centymetrów. Była już fajna zabawa i wszystko w sumie z jednego miejsca. Trochę opłynąłem, trochę tej ryby na echosondzie pokazywało, jednak tylko w tym jednym miejscu, gdzie widzieliście obok tego krzaka, to okonie stały. Była tam duża e, ławica, e, pewnie uklei, i te okonie e, sobie tam nad nią lub pod nią e, żerowały. E, ja spływam powoli. E, słuchajcie, zapraszam Was do subskrypcji kanału. E, dajcie łapkę w górę i, i widzimy się niebawem. A zdradzę, że prawdopodobnie będzie to metod e, Feeder. Do zobaczenia, trzymajcie się. Hej!